Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kod Miigao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o tym, jak można było zdobyć darmowego skina LeBrona Jamesa. A na samym wstępie tego odcinka chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. Oraz pamiętajcie o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao, i subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ ponad pięćdziesiąt procent osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. A teraz na ekranie wyświetla wam się pięciu ostatnich wspierających w sklepie Fortnite z kodem Miigao. Jeżeli to właśnie ty chcesz się tutaj pojawić, to wyślij zdjęcia z zakupami z moim kodem na Discordzie na specjalnym kanale. Link do Discorda znajduje się w opisie tego materiału, a ja już wam nie przedłużam i lecimy do odcinka. A więc, jak sami dobrze wiecie, jakiś czas temu do sklepu z przedmiotami został wprowadzony nowy specjalny skin serii Icon, czyli Lebron James. Skin ten o tyle co został wprowadzony do sklepu z przedmiotami za V-dolce, to można było go zdobyć na kilka sposobów całkowicie za darmo. Na przykład był to specjalny kod, o którym głównie tutaj powiem, albo podarowanie tego zestawu za cenę zero V-dolców tylko dla kilku graczy, których mieliśmy w znajomych. Teraz jednak przejdziemy sobie do tego tematu, czyli kodu, o którym mówiłem chwilkę temu, ponieważ ten temat jest chyba najciekawszy, no i oczywiście najważniejszy. Tak więc około czternastego lipca na stronie internetowej od Nike pojawiła się grafika z tym skinem oraz butami, które miał na sobie, a wraz z tym specjalny kod. Kod ten był kodem na darmowego skina LeBrona Jamesa, którego mogło wykorzystać tylko kilka tysięcy graczy i obecnie nie jest on już dostępny do wykorzystania. Jednakże dużo osób może sobie tutaj pomyśleć, że kod ten był na coś innego, a nie na tego skina, jednakże tutaj mam dla was kilka ciekawych dowodów odnośnie tego pytania. A dokładniej, nawet teraz po wpisaniu tego kodu na stronie internetowej od twórców gry wyświetla się taki komunikat z tym, co dany kod zawiera. Tutaj, jak możecie zobaczyć w tle, jest wzmianka o postaci LeBrona Jamesa i to właśnie ta grafika potwierdziła, że za wpisanie kodu gracze otrzymali tego skina do swojej szafki za darmo. No i teraz jednak pojawia się inne, bardzo i to bardzo ważne pytanie. Dlaczego twórcy gry nie poinformowali graczy wcześniej o tej promocji i tylko ci, którym się udało, dostali tego skina? A tylko dlatego, że promocja ta była przygotowana przez Nike, które sami postanowili zorganizować taką promocję, oczywiście przy pomocy twórców gry Fortnite. I to właśnie w taki sposób powstał kod, który miał daną liczbę użyć i tylko te kilka tysięcy osób dostało tego skina przedwcześnie i oczywiście za darmo. Z kolejnych ważnych rzeczy w tym temacie to to, że był to jedyny dostępny kod, który był na tego skina i nikt więcej go nie otrzymał i przy okazji go nie ma. Dlatego od razu mówię, że jeżeli widzicie filmy o treści mam kod na darmowego skina LeBrona Jamesa, to najlepiej nie wchodźcie na takie filmy, bo to po prostu fake. Kolejna sprawa w tym temacie to oczywiście podarowanie tego zestawu za darmo niektórym osobom, które musiały spełniać pewne wymagania na jego otrzymanie. A dokładniej osoba, która mogła wysłać tego skina w prezencie za darmo, musiała najpierw ukończyć wyzwania, żeby dostać darmowe wysłanie prezentu tego oto zestawu. Co ciekawe i w sumie to najśmieszniejsze w tym wszystkim, to to, że osoba, która mogła dostać tego skina za zero V-dolców, to osoba, która miała już kupiony ten oto zestaw. Osoby, które nigdy go nie kupiły, a chciały dostać prezent od znajomego, to i tak musiał zapłacić te tysiąc pięćset V-dolców czy tam dwa tysiące za sprezentowanie tej oto skórki na jego konto.
Z jednej strony nie ma to jakiegoś większego sensu, ale na pewno w jakimś stopniu zrobiło to większe zamieszanie w internecie, no i oczywiście głównie na Twitterze, ponieważ to właśnie tam zaczął się ten wątek z tym wysłaniem prezentu i duża część osób stwierdziła, że twórcy gry ich po prostu oszukali na dany prezent. Ja sam szczerze jakoś nie za bardzo ogarniam ten temat, bo dopiero wczoraj wieczorem wróciłem z wyjazdu, a nie miałem żadnego filmu na sobotę i musiałem wam coś tutaj nagrać. Obecnie skórka ta jest dostępna tylko i wyłącznie w sklepie z przedmiotami do kupienia za fałdolce i niestety nie da się go już zdobyć w żaden inny sposób. Tak więc jeżeli ktoś wam pisze na prywatnej wiadomości, że może wam sprzedać kod na tego skina lub dać wam go za coś, to nie zgadzajcie się na to, bo zostaniecie oskamowani. Skórka ta naprawdę była dostępna za darmo, ale tylko dla tych kilku tysięcy graczy, którzy wykorzystali wcześniej wspomniany kod na stronie od Nike. Z kolejnych ważnych rzeczy już w innym temacie to to, że twórcy gry w ostatnich kilku dniach zaczęli testować nową aktualizację siedemnaście kropka dwadzieścia. Aktualizacja ta trafiła na testy, co oznacza, że zostanie ona wprowadzona w kolejny wtorek o godzinie ósmej lub dziesiątej rano naszego czasu polskiego. Dodatkowo, jeżeli chcecie jakiś osobny, specjalny odcinek z tym tematem, ponieważ stare filmy nie są już prawie pewne, to dajcie znać na dole, a na pewno coś wymyślę. Teraz jednak skupmy się bardziej na tym, co dzieje się bezpośrednio w grze, a aktualizacja siedemnaście kropka dwadzieścia na pewno wprowadzi mnóstwo nowości i zmian, które w większości na pewno się spodobają. Nie wiemy niestety, jakie to będą zmiany dokładnie, ale tak jak już mówiłem, temat ten rozwinę bardziej w nadchodzącym filmie na tym kanale. A i jak coś, to pamiętajcie, że na kanale nadal znajduje się specjalny poradnik, jak szybciej pobierać aktualizację do gry Fortnite, który na pewno wam się przyda. A i jak coś, to pamiętajcie, że już dzisiaj ja będę na live wieczorem, ponieważ tak jak już mówiłem wcześniej, wróciłem już z tego wyjazdu. Przy okazji pamiętajcie też o tym, że codziennie o godzinie jedenastej pięć pojawiają się filmy na tym kanale, ponieważ przez ostatni czas bardzo dużo osób o tym zapomina i pyta się mnie, kiedy będzie nowy odcinek. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące darmowego skina LeBrona Jamesa oraz kodu, którego mogło wykorzystać tylko kilka tysięcy osób na stronie internetowej. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Tak więc to chyba wszystkie najważniejsze informacje odnośnie kodu na darmowego skina LeBrona Jamesa, który jakiś czas temu był dostępny. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tych sposobach oraz czy skorzystaliście chociaż z jednego, którego przedstawiłem w tym filmie. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie jedenastej pięć na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!